Soczyste szparagi w chrupiącej szynce parmeńskiej. Wykwintna, a zarazem bardzo prosta w przygotowaniu przekąska. Składniki i opis przygotowania znajdziecie na talerz pokus kropka t v. Z zielonych szparagów odłamuję zdrewniałe końcówki. Nożem można przyciąć je na równą długość. Szparagi zawijam w plasterki szynki i układam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Zapiekam je przez dziesięć do dwunastu minut w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni. W połowie pieczenia obracam je na drugą stronę. Można zapiekać je nawet dłużej, wtedy szynka będzie bardziej chrupiąca. Na suchej patelni prażę sezam. Upieczone szparagi skrapiam sokiem z cytryny, posypuję parmezanem i prażonym sezamem. Podaję od razu po przygotowaniu. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na talerz pokus kropka t v.